Multiplemnior, zwykły. Rakieta mnie martwi. Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym odcinku, 17 dzień teraz już będzie, a więc jedziemy dalej. Jesteśmy już po tym, że dostaliśmy nowe narzędzie na badanie oka. Też był ostatnio Tower Defense, był easy, był już tak lightowy totalnie. Lecimy. Kiełbasa weszła dalej, bo dopchnięta ziemniakiem. No i super. Oczka. Ciekawe połączenie. Ale szampon powinien... Chociaż w sumie tak, szampon pierwszy wszedł, rozlał się i dał poślizg dla kastetu. No to ma sens. Sporo wydaliśmy wczoraj generator, jakieś inne pierdoły kupiliśmy. Bramka po prostu... Bramka jest tutaj game changerem. I gdybym wiedział od samego początku, dążyłbym do tego, żeby jak najszybciej bramkę zrobić, bo bramka powoduje, że oszczędza się niesamowite ilości czasu. Dobra, nikt nie zginął, okej, możemy lecieć. Dzień 17. Nowe zadanie od majora, list gończy, pacjent pół. Pół litra? Czy jak? Nasz zespół ekspedycyjny natknął się na mieszkanie, w którym znaleziono dowody na istnienie wczesnego wariantu wirusa. Adres to Horatoi Street 8. Mieszkanie 90, 94, Nowy Jork, zlikwiduj cel. Wyeliminuj cel, jeden dzień. A okej, dobra, czyli muszę znaleźć lokalizację tego typa. W sensie patrzeć na to, skąd ktoś jest. Co tu się zadziało? Ach, wiedziałem.
Identification status unstable.
No cóż, do klatki. No to trzeba jeszcze ją nakarmić. No cóż, taka była, taka, a takiej dobrze z oczu patrzyło, no. Jedziemy z naszym wózeczkiem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra. No. Smacznego, smacznego, będzie dobrze. Dobra, lecimy dalej. George dzisiaj nie ma nic nowego dla nas, natomiast patrzymy dalej, cieszymy się bramką. Bramka pokazuje nam dosłownie wszystko. Czerwona twarz jest easy. Czerwona twarz uznaje, że tylko prześwietlenie takie dość, nazwijmy, pobieżne. Nam styknie. Cyk, cyk. Nic specjalnego nie ma, dobra, okej. I jeszcze oczko, no to oczko. Wiesz co, wiecie co, ja sprawdzę sobie, jak wygląda, nie baza, tylko jak wygląda ulepszenia. Ile mamy punktów nauki? 400. Tu będzie 700. Dobra, ja bym jeszcze pocisnął do tego. Dobra, weźmy sobie ten auto, przełączanie między warstwami, żeby było szybsze, bo to trwa trochę za długo.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Dobra, i jeszcze oczka. Pokaż oczka.
Remove your outer clothing.
Dobra, fokusy. I co my tu mamy? Widzimy, że są tak, bombki żółte, bombki żółte, coś jeszcze? Bombki żółte. Wróć, nie bombki, tylko różowe i bombki. Różowe i bombki, różowe i bombki, różowe i bombki i co, nic więcej? Tylko tyle? No to wygląda, różowe i bombki. No to stary, to ty tutaj nic nie masz. To czego ty mi dupę zawracasz? No nie wierzę. No to, czyli były różowe i bombki. Różowe i bombki, różowe i bombki, różowe i bombki, różowe i bombki, ale to jest wszystko. To oznaczałoby, że ty nie masz żadnego poważnego objawu, chyba że jeszcze oczka masz jakieś takie. No masz żółte oczka, no ale no to jest zapalenie spojówek. To nie wskazuje na to, żebyś ty miał cokolwiek negatywnego, tylko pokaż mi jeszcze, skąd ty jesteś. Waszyngton, nie, brak biografii, dobra, przydzielenie, no to lecisz, bądź zdrów.
No widzimy, co się dzieje. Jest kontrabanda suciałka.
What was that noise?
Masz paranoję, masz coś kichy bolą, dobra, no okej. I masz jakiś objaw na ciele zewnętrzny. Zobaczmy. W tym wypadku liczę na to, że może, ale nie musi być objaw, bo nic nie widzimy. O, już widzę. Jest spleśniała trzustka? Chyba tak, spleśniała trzustka. To nawet nie muszę. Spleśniały narząd. Leci. O, jeszcze kiełbacha pod tym narządem, no to jak miało nie spleśnieć? I tam jeszcze coś jest. O, ziemniak w dupie. Super, super. No po prostu kiełbasa weszła dalej, bo dopchnięta ziemniakiem. No i super. Oczka. Jeszcze dla porządku sprawdźmy oczka. Zwykły. Zwykły plemnior, multiplemnior, bombka. Coś jeszcze? Zwykła multibombka. Zwykła multibombka. I tyle. I tutaj nic więcej nie znajdziemy. Oczko. Zwykła multi i bombka. I tak. Ale skoro już widzimy, co panu jest, miło było. A, przepraszam, ty jeszcze miałeś plecak, to też, żebyśmy nie zapomnieli. I to jeszcze nawet z fantem. Miło było poznać. Do zobaczenia. Jestem w 100% pewny, nie martw się. U pani tylko oczko. I super. Co tu jest? Rakieta, różowy, multiplemnior, zwykły. Rakieta mnie martwi. No dobra, wiedźmy dalej. Ale nic tu więcej nie ma. To jest maksimum, jakie możemy mieć. Dobra. Rakieta, różowy, multi, gitara. A, jeszcze bombka. Rakieta, różowy, rakieta, różowy. A, no to wszystkie zielone i rakieta. Gitara. Wszystkie zielone i rakieta. I gitara. I mamy cię. Kwarantanna. Czy ty miałeś jeszcze plecak? Nie miałeś plecaka. Nic więcej. Dobra, super. Kurde, te dni są ekspresowe. A jeszcze jedno, pani, bo zapomnieliśmy o tym. Nowy Jork. Nowy Jork. Pacjent pół. Chodź tu. Nowy Jork. Detroit. Nie no, Detroit. Nie, to nie będziemy cię męczyli. Detroit jest spoko. Leć. Nie masz zbyt dużo objawów, a więc jest bardzo duża szansa, że jesteś zdrowa.
This has to be a mistake.
Mhm. Tylko ja już widzę, że jest żółta skóra, tak? Zielona skóra, czy tam żółta skóra. No to cóż, to jest jedno. Kaszelek, czy coś jeszcze? Objawy. Cyk, cyk, cyk. Nie. To tylko odciśnięte. Śmieszne jest to, że jak się najedzie, to widać taki powidok po tym, po ubraniu. Jakby było odciśnięte. W sumie to wygląda, jakby było odciśnięte na przykład na skórze. Fajnie im wyszło. Przypadek, ale fajnie im wyszło. Odziabnięcie, dziękuję. Fajnie było. Ale no to...
Quarantine zone.
O, skaleczenia i dziabnięcie.
Stay calm and wait for your and gloves.
Dobra. Czyli mamy tak. Mamy jeszcze tutaj, idziemy sobie w tą stronę.
Prepare your belongings for inspection.
Mamy dziabnięcie, skaleczenia i jeszcze płucka osłuchamy dla punkcików. Żółto, dziękuję. Fajnie było w płuckach. Cyk.
Czy to oznacza, że... Tyle.
I'm so tired of this.
Dzięki.
Every second we stand here, they are coming closer.
Dlaczego wy macie tyle objawów? Krew z nosa. Tak, dobrze, ja widzę już krew z nosa. Krew z nosa. A, tam nie musieliśmy już tego. Dobra, to nie musimy temperatury, tylko mamy objawy zewnętrzne. Cyk, cyk, cyk. Gitara. To już mieliśmy i płucka. Są. No dobra, zielona gitara. To zielone, krew z nosa poszła, jeszcze oczko. Gdzie jest oczko? Ja. Dobra, różowe. Tylko różowe? Totalnie nic innego nie widzę. Jakby coś tutaj miało więcej być. Chyba nic tu nie ma. No to wygląda, że tylko te różowe dziady. I nic więcej. Potem pod spodem jeszcze nigdy nic nie widziałem. No dobra, okej. To było dość proste. Jeszcze tylko trzeba z oczkami spojrzeć, czy ty przypadkiem nie masz jakiegoś... Gdzie są te różowe dziady? Nie wiem, jak ty z oczkami. Chyba z oczkami jest okej. Wygląda okej. Czyli to wyleczymy. Da radę.
Zombies.
Oj, u pani... O, że nie ma pani bagażu, to...
You can trust me. I'm healthy.
Tak, tak, pani jest... Tak, tak, na pewno. Na pewno jest pani zdrowa. W 100%. Tylko brzunio boli, bo nieświeża pizza, tak? Z wczorajszej imprezy. Oh. Czerwony krwiak. I tu. Czerwony krwiak. I na nodze co to jest? Podrapanie liczę. Liczę to na podrapanie. Cyk, cyk. Podrapanie jest. Co jeszcze miało być? I coś w żołądku, tak? Zmiana koloru.
You are in a outer clothing.
Kiebasa.
Your belongings for inspection.
Jesteś. Nie? To jest akurat kastet w dół. I szampon. Ciekawe połączenie. Ale szampon powinien... Chociaż w sumie tak, szampon pierwszy wszedł, rozlał się i dał poślizg dla kastetu. No to ma sens. Dobra. Oznaczone, oznaczone. Charlie, no wyjęcie kastetu nie mogło. To nie jest kastet, co to jest? Nie wiem, co to było, ale to było ważne. Dobra, już, ale no to już nie powinno boleć. A nie, przepraszam, bo u ciebie jest jeszcze jedna rzecz. To było tak, że to była kontrabanda w ciele i coś jeszcze. I. Nie tu. Gdzie jest rentgen? Tu jest rentgen. I była różnica w barwie. Przydzielenia, kwarantanna. Miło było. To dobrze, że masz.
Please. It's over with.
Ten cylinder mnie aż intryguje. Niech zgadnę. Nowy Jork. Broadway teraz. To nie to, to nie to, ale Nowy Jork. A u ciebie? Niestety, to nie było to.
I was healthy.
Ale ty jesteś... Co ty tu masz? Masz plecak? Plecak... No dobra. Gdyby nie zależało mi na tym, gdybyśmy nie mieli wspólnego celu, czyli osiągnięcie lepszych wyników, no to bym powiedział, ej, słuchaj, mam takie coś, co przykłada się do głowy i rozwiązuje problemy, ale oczywiście nie mogę, bo potrzebuję punktów, żeby się rozwinąć. Dobra, to już jest skażenie, a więc jakby... A mogłaś wyrzucić to przed bramą? Mogłaś. Krwawienie z ust, coś jeszcze? Spójrzmy na... W takim razie tu ciałko, opryszczka, ale to jest opryszczka, czy to jest... Tak, to jest opryszczka, białe te, gitara.
You are in a quarantine zone. Your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
No i chyba wszystko, wszystko, czy nie? Nie wszystko.
Prepare your inspection.
Czy to jest czerwona twarz? Chyba czerwona twarz. Przyjmijmy, że to jest czerwona twarz. Na potrzeby tej dyskusji to jest czerwona twarz. Zdejmij to. Masz jeszcze... A, jeszcze masz czkawkę. Właśnie, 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 właśnie. Oj, sorry, to nie to miało być. No i podniesione tętno. No to cóż ja mogę ci powiedzieć. Podniesione tętno. Sprawdźmy na Kurde, gdybyś wyrzuciła to przed bramką, naprawdę, to byłby spokój. No to jest, sorry, miło było, fajnie, baw się dobrze, sayonara, cześć przeoczyłem, nieważne. U ciebie są trzy rzeczy i jest plecaczek, w którym teoretycznie nic... Masz lampki, choinko, ale jaki glow dają fajne.
Sorry if I'm slow. It's hard to think straight.
Dobra, i ty jesteś z kolei z Nowy Jork E5054? Było coś? Nie. To nie było osoby. Kurde. Czy ponownie jakiś błąd w tłumaczeniu, czy o co chodzi? Zacznijmy od tego, że proszę, zdejmij kapelutek. Temperatura ok, masz objawy skórne. Tak, masz coś na... To nie jest. To nas nie interesuje, to tylko tatuaż. Co jeszcze, co jeszcze? Tak, boli brzuszek, boli brzuszek. Trzeba było nie jeść zombie. To, że oni gryzą nas, nie oznacza, że my mamy gryźć ich. To ja ci powiem, że skórnie nie do końca coś widzę. Patrzę jeszcze na twarz, chyba to jest czerwona cera. Chyba. Chyba czerwona, a tak mi się wydaje. Ale tutaj jakiegoś innego objawu to ja nie widzę. No dobra, co to jeszcze miałeś? Miałeś rentgen najpierw, zacznijmy od rentgenu. Coś tutaj widać? Tak, płuca. Płuca mają krwotok. Płucka mają krwotok, to będzie tu krwotok wewnętrzny. Ale nie mówmy hop, zanim nie spojrzymy dalej. Kurde, nazwałbym to zatłuszczeniem, ale wątroba jest wyżej. Czy to też jest zatłuszczenie wątroby? Nie, to jest zatłuszczenie wątroby, konkretnie wątroby.
You are in a quarantine zone.
Tak, przynajmniej to jest opisane.
Stay and wait for your turn. Remove your outer clothing.
A tutaj nic nie masz. No, to jeszcze oczko.
Prepare your belongings for inspection.
Oczko. Multi, różowe, zwykłe. Chyba widzę bombkę. Multi, różowe, zwykłe bombka, dobra. To są tylko zielone. Czyli wszystkie zielone. Coś tu było czarnego? Nie. To tu są tylko zielone. Oko po prostu jest na zielono. No dobra, gitara. No to ja się tutaj więcej nie męczę. I oczko, oczko, oczko jest tutaj, wszystkie zielone. Git. Co ty masz? Wszystkie zielone objawy. Jak dla mnie lecisz w takim razie do... A, przepraszam, jeszcze jak zwykle bagaż. Bagaż jest ostatnią rzeczą, którą zawsze oznaczam i to jest mój błąd. Wszystko, wszystko. Dobra. Przydział, blok ocalałych. Lecisz. I tyle. Kurde, mamy... Kogoś przepuściłem. Nie mam pojęcia kogo. Czy to jest ten typ? Chyba nie. Bo on był z E coś tam. Ech, no trudno. Takie życie. Mniej szczurów. No dobrze, okej, super. To jak się wam podobało, to jesteśmy już po kolejnym dniu. Sprawdźmy sobie, co jest w ramach kliniki, czy coś musimy uzupełnić. Wydaje mi się, że nie, że mamy do wykarmienia wszystkich. Mamy paliwo, mamy potrzebne paliwo 21, to się zgadza. Wszystkie rzeczy mamy. Łóżka, namiot, to się zgadza, zgadza, zgadza. Apteczki też wystarczająco. Żywności tak samo. Potrzebna na dziś 9 i tak zjemy jedną. Dobra, gitara. Generator dopiero na 5. poziomie. Dobra. To ja wam dziękuję serdecznie, podobało się to, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i komentarze są wasze. Do zobaczenia!